Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem NISIOSLAW i dzisiaj ze mną BlankCloudd i witamy Was w drugiej części BedWars, ale ostateczne starcie, gdzie musimy uzbroić się na ostateczne starcie i podjechać wszystkie drużyny. Tym razem na podjazd wszystkiego i na uzbrojenie się mamy tylko 20 minut, co moim zdaniem jest no trochę średnią ilością czasu, ale jak się mogliście przekonać w poprzednim odcinku, 30 minut było za dużo. To było za dużo czasu na raz. 20 minut zaczynamy za 3, 2, 1. 20 minut się rozpoczęło. Będę zgrywał bota, weź. Dobra, ja podjeżdżam tutaj chyba szarego. Ponieważ... No nie, nie będę podjeżdżał szarego. Bierzemy oczywiście jakiś mieczyk, jakiś fireballek i jakąś normalną ilość wełny. I walimy tak zwanego fireballka mu.
Tak.
I go zabijamy. Na spokojnie podjechać. O, jak miło, że ktoś szarego rozwalił. Albowiem biały, dobra. Zrobimy to po prostu w ten sposób, tak jak ja.
I w tym momencie wjeżdżam ja!
Blank Claudino!
Cały na czarno.
Na białym koniu.
Ja.
Dawaj, chodźmy do białego może. I będziemy mieli już na spokojnie parę minut do ogarnięcia się. I sobie po prostu rozwalę łóżko. Po prostu tak najzwyklej w świecie.
Okej.
O nie.
4 minuty.
Dobra, biały tutaj próbuje pokazać swoje skille, jakim to on jest hypixelowcem.
<clears throat>
Dobra, nieważne. O matko! Co się stało z tą kamerą?
Wait, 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 wait. Zielony ma diamentową zbrojkę.
Gdzie on jest? Ale gdzie on jest?
Środeczek.
Środeczek, środeczek, środunio, to my idziemy do jego bazuni. W ogóle to jest dziwne, że serwer oferuje ci zamiast rank cheaty. To jest tak trochę takie... No średnie bym powiedział. A mają this bed? Dobra, no to co? Wystarczy teraz podjechać zielonego i będzie S. Mieć jakiekolwiek... O, a propos zielonego.
Co, tutaj już ten, już się ukazał tobie.
Dobra, rozwalony. I proszę Państwa, tym momentem podjechaliśmy w 6 minut każdą drużynę.
7. Tak.
Pamiętajcie, żeby oglądać do końca,
Tak, oczywiście zostawić łapkę w górę.
bo na końcu to właśnie okaże się, kto zdobędzie punkt takiego idealnego. Jesteśmy BedWars Pro, nie takie rzeczy się załatwiało.
Nie, nie takie rzeczy, wiesz.
Okej, sobie.
Wcale Spadłem z 10 diamentami i z dwoma emeraldami. Ten serwer został stworzony z myślą o mnie, a mapy są z Hypixela i mniej laguje, a to nie jest serwer premium.
Co?
Ty już masz diamentową zbroję?
Tak.
Shit.
Gościu, ja mam 3 perły, diamentową zbroję, diamentowy miecz, 2 firebole, 7 reszty.
She. She, ja nic nie mam. No, szczerze powiedziawszy, mamy 9 minut do końca. 8:42 i jakoś marno to widzę. Ale dobrze, że w sumie nie ma tych Dwayne'ów, bo tak naprawdę seria by się tylko opierała na Dwayne'ach w sumie. My byśmy sobie zaspamowali się nawzajem Dwayne'ami i to by było po wszystkim. Tak szczerze.
Tak. I który Dwayne silniejszy, które pipi bigger.
No co?
No takie tak zwane kobiece motyle w brzuchu. Tylko że mężczyźni nie mają motyli w brzuchu, mężczyźni mają stres.
Cie? No dosłownie, she.
She.
Dobra, trzeba dokupować wełnę. Panie, za 59 sekund zacznie się to, czego nie chcieliśmy, żeby się zaczynało, ale... 10 sekund.
Wait, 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 wait. Muszę wełnę kupić.
6, 7... <laughs> Czekaj szybko. Gdzie my stajemy? Dobra, teoretycznie już jest czas skończył.
Dobra, no i... Dobra. Ale trudno, teoretycznie się już czas skończył, ale my się musimy ustawić i na 3, 2, 1.
Tak po prostu 10 sekund sobie zrobimy. Siemano, to montujący NISIOSLAW. Ogólnie w filmie zapomniałem wspomnieć o tym, żebyście napisali w komentarzach, kto według was wygra tą bitwę. No i nie przedłużając, wracamy do odcinka, bo naprawdę szykuje się ostra bitwa.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Poszło. Widziałem perełkę.
Wow, wow, wow.
Tak!
Aj! Co jest?
Udało się! Witamy w rewanżu!
Ta mapa...
I na wstępie tylko powiem, że mamy takie same zasady, mamy 20 minut i jest z nami BlankCloudd, także 20 minut zacznie się za 3, 2, 1. Dzień dobry.
Jesteśmy. Tak? Dzień dobry.
Czemu ty robisz wszystko wełną, a później się dziwisz, że ci łóżko rozwalają? O nie, różowy podjeżdżany.
Nie, nie. Okej.
Nie, czekaj, oni się wyeliminowali. Reportuję ten team. Jaki team?
To jaki team?
O, szary, dobra, już ci go zrzucam.
Nie, jeżeli on tu spadnie, to
Ja ci go zrzucę.
no to po nim.
Ja ci go zrzucę.
Rzuć go.
Dobra, robimy podejście numer 2. Fireball, podejście numer 2. Czekaj. No jak to nie wchodzi pomiędzy niego?
No jest.
Trzeba zielonego podjechać i aqua. Zielony wyszedł z gry! Ha! To jesteś ty. <gasps> Szary u ciebie w bazie.
O nie, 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 nie.
Dobra. No co mnie bijesz?
Przepraszam, musiałem jakoś dać znać, że nie jesteśmy teamem. No właśnie, że mamy bardzo ograniczony czas.
Patrz, kogo znalazłem! Morski.
I zaraz go zabijesz, mam nadzieję. Zabij, zabij. Nice.
W tym momencie zostało nam dokładnie 12 minut i 22 sekundy do końca. To jest bardzo dobrym <laughs> jakby wynikiem, jakby nie patrzeć. Zostało nam dokładnie 6 minut 56 sekund.
Oh fuck.
A teraz...
Pamiętasz, jak kto odwali głupszą manianę?
Ta. Ale to też trzeba będzie. A teraz robię jeszcze głupszą manianę.
Przecież mnie zaraz mnie zrzuci. Nie, bo nie mam psychy, bo jakby mam dosyć zgrindowany staw. I dosyć długo dozbierałem. Także no, idź. Zostaw łóżko. Zostaw łóżko.
Zostaw łóżko.
Zostań w łóżku. Po drugiej stronie. Dokładnie po drugiej stronie.
A więc zostało nam 7 sekund do końca, więc wypiszcie swoich faworytów w komentarzu.
Chwilę jeszcze.
No i co? Lecimy.
Po drugiej stronie stawaj!
A, po drugiej stronie tam?
Tak!
O kurde, dobra, to czekaj, to musimy przedłużyć. To...
Dobra.
Co z tego, że już minęło 20 sekund, 20 minut.
To 10. 10.
Ale czekaj. Już.
No bo już się wyposażyliśmy, już nie mamy szansy się wyposażać.
Dobra.
Mamy 20 minut na wyposażenie się.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Dobra. Nice. Masz perełkę, tak?
Mam jak w razie czego.
Kinda przewidziałem. Gdzie ty jesteś? Tak, jesteś tutaj. Fuck, fuck, fuck. Oh my god. No nie, jak? Ja się zgliczowałem.
Dziękuję.